Dzień dobry, kochane moje panie. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną na tym kanale, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i za to, że od czasu do czasu ktoś tu zajrzy, jakiś ktoś nowy i też może się zapisze, zasubskrybuje, więc dziękuję wszystkim za oglądanie i za te miłe komentarze i także za te niemiłe. Tak jak ja mówiłam już kiedyś, to wszystko jest po prostu z przymrużeniem oka, więc ja tego nie traktuję jakoś tak sobie do serca. Chciałam Wam, Panie, powiedzieć, że Zara ma taką dużą, dużą wysprzedaż i właśnie udałam się w niedzielę do Zary. Przypadkowo, bo córka musiała oddać sukienkę, bo kupiła tam sukienkę, przyjechała do domu i mówi: mamo, ta sukienka ma dziurę z tyłu przy zamku. Ja mówię, no to musimy oddać. I tak żeśmy się zbierały, zbierały, aż w końcu wybrałyśmy się wczoraj, żeby oddać tą sukienkę. I popatrzyłam, ja mówię, o popatrz, a ile ludzi, taka duża przecena. Było 40%, 30% i 50%. I chciałam Wam pokazać, co ja kupiłam. A ceny są bardzo drogie u nas w Zarze. Naprawdę, nawet te 30%, czy te 40% czy 50%, to jest naprawdę dalej, tak jak dla mnie, na moją kieszeń, jest drogo. A niech założę okulary, bo bez okularów nic nie będę widziała, żeby Wam to pokazać. Może nawet, moje panie, wstanę, to będzie lepiej to się prezentowało. Więc to kosztowało 39 dolarów 90 centów, czyli 40 dolarów i z tego było 40% off z tych 40 dolarów. To nie jest takie nic specjalnego, taka sobie narzutka, ale to nie jest, mówię, jakieś, no wiecie, żeby to był jakiś materiał ekstra, czy nie wiadomo jakie szycie. I następne, to mnie kosztowało 45 dolarów i 90 centów i 30% off z tego. A za te, to mi się bardzo podoba, przez te chyba kokardki. A za te dwie rzeczy zapłaciłam, no z taxem wiadomo, ze wszystkim, zapłaciłam 57 dolarów i 99 centów, więc dalej uważam, że to nie jest wcale tanio, bo Zara nie jest jakimś takim sklepem, wiecie, markowym tutaj. Zara jest po prostu Zara i nie powinna aż tyle kosztować, bo wiadomo, że ten materiał nie jest taki nie wiadomo jaki. I to szycie ich, to wiecie, no to jest niby takie ładne, modne, ale tak jak mówię, no córka kupiła sukienkę, przywiozła do domu, nawet nie zauważyła i mówi, o, przy zamku jest dziura. Wróciłyśmy, żeby wymienić na drugą i wszystkie te sukienki, ja mówię, wiesz co, nie bierz tej sukienki, bo one takie miały jakiś ten materiał i takie były dziwne to szycie przy zamku. Ja mówię, wiesz co, one ubierzesz raz czy dwa I będziesz miała tą samą <laughs> dziurkę właśnie taką, jaką znalazłyśmy w tej zakupionej sukience, więc oddała, wzięła zupełnie coś innego. Ale jeżeli Panie jesteście zainteresowane, to Zara ma właśnie tutaj u nas w Ameryce, nie wiem jak w Polsce, ma właśnie duże sejo, ale to sejo, mówię Wam, dalej nie jest tanie, to nie są rzeczy, że można kupić za parę groszy. Także dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia i życzę przyjemnych zakupów, jeżeli się wybierzecie do Zary albo do jakichś innych sklepów. Dziękuję, pa pa!